Bo kiedy choruje dziecko, do walki o zdrowie staje cała rodzina. Wiedzą to najlepiej rodzice dzieci chorych onkologicznie. Stres, strach, niepewność towarzyszą im każdego dnia. I także im w tych trudnych chwilach potrzebne są wsparcie i odpoczynek. To od lat oferuje Fundacja Krwinka. Dla dzieci chorych na nowotwory krwi i ich bliskich już po raz dziewiętnasty organizuje wspólny turnus terapeutyczno-wypoczynkowy. Dla dzieci rehabilitacja w pięknych okolicznościach przyrody, dla ich opiekunów pomoc psychologiczna. I z jednymi, i z drugimi rozmawiała Aneta Kunowska.
Witamy w naszej cyrkowej szkole!
Tak zaczął się kolejny dzień turnusu. Dzień wyjątkowy, bo dzieci wzięły udział w pasowaniu na uczniów cyrkowej szkoły. To jedna z wielu atrakcji.
Fajnie, dużo się dzieje, w sumie poznałem fajnych kolegów.
Myślałam, że no nie wiem, od na przykład dziewiątej do piętnastej będą zajęcia i potem każdy już będzie musiał zająć się sobą, a tutaj ciągle, ciągle się coś dzieje.
Wczoraj na przykład byliśmy w zoo, mieliśmy pięć godzin wolnego, dużo mogliśmy pozwiedzać.
Dzieci spędzają czas poza szpitalem, biorą udział w zajęciach ogólnorozwojowych, integracyjnych i rehabilitacyjnych, w licznych warsztatach i animacjach.
Ważne jest to, żeby te dzieci czuły się tutaj nie jak w szpitalu i nie, że ta pielęgniarka jest pielęgniarką szpitalną, tylko tym razem jest też ich koleżanką, z którą mogą się pobawić, potańczyć i powygłupiać.
Powinny robić wszystko to, na co mają ochotę. E, trzeba je zachęcać do jakiejkolwiek aktywności fizycznej, do takiej, która im się podoba.
A rodzice otrzymują wsparcie psychologa i innych rodzin dotkniętych chorobą onkologiczną.
Dzieci podczas leczenia, nawet kiedy przebywają w domu, to muszą bardzo uważać, ponieważ mają dalej obniżoną odporność i y, muszą dbać jednak o jakąś izolację. Rodzice boją się wyjeżdżać.
A w tym miejscu spotykają się ze zrozumieniem, bo łączą ich podobne przeżycia i problemy. Pani Sylwia jest mamą dwunastoletniej Majki, która zachorowała dwa lata temu.
Mieliśmy też taki wewnętrzny strach, żeby po prostu wyjść do ludzi, a tutaj spotkaliśmy się właśnie z takimi samymi ludźmi, jacy, z takimi samymi problemami, jakie my mamy i, i dzięki temu po prostu łatwiej jest mi jako mamie.
To też okazja do integracji i zacieśniania więzi, które podczas walki z chorobą często ulegają rozluźnieniu, a nawet całkowitemu rozpadowi, bo gdy słyszy się straszną diagnozę, wali się cały świat.
Wtedy jest tyle emocji e, ciężkich, trudnych. E, często działamy jak przez mgłę. E, często tych pierwszych dni nawet się nie pamięta.
Mówią o, o tym, że gdzieś tam to ich dzieciństwo zostaje chwilowo, chwilowo zatrzymane, a jednocześnie na pewno bardzo szybko dorastają.
Wszystko to w Rogowie, w otoczeniu zieleni, która działa kojąco na zmysły i daje nadzieję na lepsze jutro i pokonanie podstępnej choroby.